Synteza częstotliwości, serce transceivera, moduł, strona frontowa, zasilanie, przyciski funkcyjne, impulsator, który pełni funkcję przestrajania oraz zmiany kroku. Kolejne kroki są przyciskami. Wejście generatora SI5351, dwa sygnały BIFO przesunięte w fazie o 90 stopni oraz wyjście FEVO. Układ scalony CD4028, który odpowiada w tym układzie syntezy za przełączanie filtrów pasmowych. Kolejno z prawej strony pasma 80 metrów, 40 metrów, 30 metrów, 20 metrów, 15 metrów, 10 metrów. Następnie jest wyjście sygnałowe do włączenia tłumika antenowego. Na wyświetlaczu przełącza się sygnał informacyjny na ATT. Następnie jest preamplifier, kolejne wciśnięcie to jest włączenie przedwzmacniacza i kolejne przyciśnięcie powrót z powrotem do stanu bez przedwzmacniacza, bez tłumika antenowego wyświetla się znak. Poniżej piny, w których wychodzą sygnały informacyjne, że jest przełączenie PTT, które jest tutaj niżej, wejście PTT na przykład z mikrofonu lub klucza elektronicznego, że jest przełączenie na stan nadawania. Są dwie funkcje, albo zwierający do masy przez tranzystor 2N7002 lub plus 3,3 V. Następnie mamy pin masy, napięcie plus 5 V stabilizowane do potrzeb innych bloków. Następnie jest pin, który informuje nas, że mamy włączoną emisję CW. Tu jest przełącznik emisji, w tej chwili jest CW, a to oznacza informacyjnie, że trzeba przełączyć filtr torze pośredniej częstotliwości.
Kolejno tutaj mamy przełączanie LSB USB. Pin informacyjny o LSB, który ewentualnie może służyć do rozróżnienia, jaki jest rodzaj emisji dla przełączania generatora BIFO zewnętrznego i wejście przycisku PTT, który przechodzi nam sygnałowo w stan nadawania. Przyciski kolejne, dolny z prawej strony to jest zmiana pasm. Pasma zmieniają się kolejno od dołu do góry. Nie ma rewersyjnie oraz przycisk funkcyjny RID, czyli odstrojenie odbiornika. I tak wspominałem, przycisk wcześniej ATT. Zmienia nam się informacja, że jest włączony tłumik, że jest włączony przedwzmacniacz i stan bez włączonego tłumika, bez przedwzmacniacza pojawia się znak. Całość układu transceivera zostało tak zaprojektowane, by zmaksymalizować automatykę przełączeń wszystkich bloków komunikacji między blokami, czyli układ syntezy ma wyjścia sterowania przełącznikiem pasm w torze filtru pasmowego oraz w torze filtru LPF. Ma to wyjście sterowania przełącznikiem włączania, wyłączania przedwzmacniacza i tłumika antenowego oraz funkcje sygnałowe dotyczące informacji o tym, że został nadajnik, transceiver przełączony funkcję nadawania, że został włączony nadajnik, czy ewentualnie informacje dotyczące wyboru rodzaju emisji. Wybór rodzaju emisji powoduje przełączanie filtrów. Informacja, że jest przełączony w stan nadawania cały transceiver, powoduje włączenie bloku modulatora oraz zmianę tutaj trybu pracy w torze p.c. na formowanie sygnału SSB jako modulator. I te sygnały informacyjne są łączone pomiędzy płytką a poszczególnymi blokami. Zostały one identycznie opisane. W przypadku płytek filtru pasmowych do odbiornika i nadajnika piny zostały podwójnie wyprowadzone, także tasiemka, która idzie od syntezy na przykład do filtrów pasmowych, tu jest zdublowana i można zdublowanym sygnałem przełączać również obwody w filtrze LPF nadajnika.
Moduły toru nadawczego. W trakcie montażu wzmacniacz nadajnika małej mocy przewidziany jest w granicach 2,5 do 5 W, traktowany jako driver do wzmacniacza mocy 100 W, który jest tutaj uruchomiony już. Wzmacniacz 100 W planowany jest w odrębnej obudowie. I tutaj jest płytka filtrów pasmowych LPF do nadajnika, która będzie po tym stopniu drivera. Stopień drivera może być traktowany jako samodzielny wzmacniacz małej mocy lub jako właśnie sterowanie do wzmacniacza 100 W. Tak wygląda całość projektu.